Witam serdecznie, ja nazywam się Patryk, a to jest kolejny odcinek z gry Minecraft, serii Minecraft, co ja pieprzę? Factorio, oczywiście, że to jest Factorio z serii 3 razy nie. <laughs> 3 razy nie, czyli nie możemy stawiać paneli słonecznych, nie możemy stawiać laserowych wieżyczek, nie możemy stawiać, to są request chesty i active provider chesty z systemu logistycznego. No i tu dodałem sobie jeszcze czwarty achievement, czyli skończenie gry. Skończenie gry, bo moi drodzy, nieubłaganie zbliżamy się do końca już tej serii. Produkuję właściwie wszystko, oprócz Rocket Control Unit. A tak to wszystko inne jest już w trakcie budowy, w trakcie tworzenia. Potrzebuję tylko i wyłącznie Rocket Control Unit, tam produkować na miejscu. O ile niebieskie płytki Processing Unit już tam mam, o tyle może być lekki problem ze speed modułami poziomu pierwszego. Dlatego też właśnie tutaj zacząłem ten odcinek, aby pokazać, że tutaj mam przecież ładną, piękną produkcję speed modułów poziomu pierwszego. Dlaczego by z tego nie skorzystać? Po pierwsze, właśnie plan na ten odcinek będzie taki, żeby przebudować tą linię tak, aby gdzieś, no dajmy na to, tutaj jest ładne miejsce, można tutaj zakręcić, tutaj zrobić jakiś przystanek. Przy okazji wydaje mi się, że nie będzie głupim pomysłem, jeżeli ja to połączę ze sobą. Te dwie tutaj linie. No bo zobaczcie, tutaj ta linia tak tutaj obiega w brzydki, okropny sposób, ale lepszego nie znalazłem. Taki brzydki, okropny sposób. Tutaj jest dostawa copper plate'ów, tutaj jest dostawa do rafinerii, ewentualnie odbiór plastiku. Także wydaje mi się, że nie byłoby głupie, gdybym ja tę linię tutaj połączył ze sobą i stworzył taki jeden duży okrąg. Troszeczkę bym zwolnił tutaj ruch tych pociągów, bo jak widać te pociągi są całkiem głupie i lubią się bugować. Tutaj pobudowałem takie węże tej racji, żeby właśnie jak najwięcej pociągów się tutaj zmieściło, ale jak widać, ten pociąg zamiast sobie podjechać tutaj, to nie, on czeka tutaj i blokuje całą linię. Także brawo dla tego pociągu, został, po prostu wygrał życie ten pociąg, naprawdę. A ten nie wiem, na co czeka, skoro ten pewnie chce tutaj wjechać, ale no tak samo może przecież sobie tutaj wjechać, ale nie, bo po co? Te żelazo, te w ogóle one mają taką samą nazwę? Chyba tak. Także moi drodzy, te gałgańskie pociągi są gałgańskie i no niestety nic na to nie poradzę. Trzeba będzie od czasu do czasu im pomóc jakoś manualnie tutaj i w ogóle. Tylko właśnie też pomyślałem, że nie głupie by było połączyć te dwie linie, a po drodze postawić tutaj przystanek na zbieranie właśnie naszych, jak to się nazywa, speed modułów poziomu pierwszego. Także najpierw może by zacząć, dobrze by było zacząć od blueprintu stacji. To jest stacja rozładunkowa, a ja chcę stację załadunkową. <clears throat> Stacja załadunkowa. Powinienem mieć chyba taki blueprint na dwa wagony. To nie to. O! Załadunek. Myślę, że gdzieś tutaj, chociaż może najpierw to by pasowało zbudować tutaj tory. Może nie w ten sposób, tylko w ten. Zobaczymy, jak to nas tutaj poprowadzi. Z tego co widzę, to prowadzi nas tutaj całkiem średnio, ale no niech będzie. To jest linia podłączona. Tak samo można zrobić tutaj z tą linią. Podłączyć ją tutaj pod tam. Właśnie, dokładnie tak. Tutaj roboty nasze zbudują wszystko. No i tutaj mogę zbudować sobie rozjazd. Rozjazd, dzięki któremu będę mógł tutaj załadować właśnie nasze control unity. Jeszcze raz, ten blueprint. Tutaj go postawię i teraz pytanie za 100 punktów. Czy ja tutaj zawrócę? Może nie tyle zawrócę, tylko czy ja to połączę. Bardzo ładnie mi się to podłączyło. I tutaj akurat jest semafor, który kończy wszystkie tutaj linie. Więc może by warto postawić jeszcze kilka semaforów, które tutaj stworzą jeden malutki blok, dzięki któremu te pociągi będą jako tako mogły sobie jeździć. Tutaj mogę ustawić chain signal. Tutaj ten zablokuje, więc tutaj ten może być. A ja tutaj nie mam ani insertorów, ani skrzynek, więc na szybko polecę tutaj. Na szczęście mam wszystko blisko. Znaczy insertory mam, ale żółte, tam jest blueprint na niebieskie jeszcze. Trzeba będzie przebudować ręcznie. Gdzie wy tu jesteście? To jest załadunek, więc to będzie coś takiego. Poza tym to jeszcze nie mam ani świateł, ani w ogóle żadnego oświetlenia, jeśli chodzi o prąd czy o widność. Także to będzie coś takiego. Gdzie ja tutaj mam najbliższy jakiś słup? Wydaje mi się, że tutaj nie byłoby głupio to podłączyć. To sobie na razie sprzątnę, bo tutaj mam tą linię, ona będzie biegła gdzieś tutaj. No i tu będzie można zrobić jakiś konkretniejszy załadunek. Tutaj na północy. Ale tutaj zanieczyszczenie. Ale to zgenerowało zanieczyszczenia. To wszystko tutaj było wolne od zanieczyszczenia. Tutaj kończyło się zanieczyszczenie. A póki co to wszystko tutaj pociągnęło wszystko na północ, czego tu też będą mnie gryzły. Widzę, że to jest jeden kawałeczek, który sobie tutaj nie poradzi. I za chwilę dostanę powiadomienie, że zostało coś zniszczone. Na pewno tak będzie. Sobie gamonie nie potrafią poradzić z tym.
Tutaj semafory i semafory też widzę, że mi się skończyły. Mogę jeszcze, jak jestem na tym rozjeździe, postawić chain. Semafory. Gdzieś ja tutaj tutaj mam semafory. Bardzo proszę mi ukraść wszystkie. Tutaj zakończę blok. Będzie blok zakończony. Pytanie, czy tutaj chcę dzielić. Wydaje mi się, że nie ma potrzeby. Tutaj mogę podzielić ten blok na taki. Tutaj zrobić coś takiego. Tutaj chain na rozjeździe. Chociaż szczerze mówiąc nie wiem, czy te chainy tutaj będą działały. No ale w każdym razie rozjazd tutaj jest. A, światło. O właśnie dostałem powiadomienie, że zostało zniszczone i to jest ta wieżyczka tam u góry. Dokładnie. Podlazło troszkę bliżej, to zostało rozstrzelane przez inne wieżyczki. Po prostu to była jakaś wieżyczka, zgałganiona wieżyczka, która sobie nie radziła. No nic, tej wieżyczki już tutaj nie ma. Ale wracając tutaj do naszej sprawy, to jest tak, że ja to muszę wszystko przebudować. W ten sposób. Tutaj trzeba postawić jakieś małe zagęszczenie. W ten sposób zagęszczenie będzie, wydaje mi się, że dobre. Tu trzeba splitter postawić, bo jedna linia tutaj wróci, ojejku, ojejku, co ja tu zrobiłem? Jedna linia tutaj zawróci z powrotem. Może niekoniecznie zawróci, bo tu nie ma miejsca. Że ja tu odetnę, oj, całkiem sporo odciąłem. Jakbym zrobił coś takiego. No, ładnie to nie wygląda, ale działa. A to, że działa, to jest najważniejsze. Zresztą ta seria zaczęła się od wszelkiego rodzaju gałgaństwa i robienia makaronu spaghetti. Wydaje mi się, że nie ma sensu zmieniać nagle polityki. Dobra, te fabryki mają już dostęp. Mają już dostęp tutaj do tych modułów. Te moduły w sumie mogę tutaj schować, bo to jest absolutnie niepotrzebne. I tak, moduły tutaj widzę, że się już ładnie produkują, także wystarczyłoby tutaj tylko wypuścić. To mogę zrobić tutaj tunelem. Bo tutaj mostu takiego dalekiego nie zrobię. Tutaj w sumie też mogę pacnąć, czy to tutaj, czy tutaj, to nie ma różnicy. Raz, dwa, trzy. To już wszystko sobie poleci. To wszystko tutaj się rozdzieli i tutaj trafi do skrzynek. No i teraz pociąg. Pociąg, pociąg, pociąg. Jeden pociąg. Tutaj w ogóle ciebie to muszę nazwać. Centrum Feed Module 1. Out.
Tobie dać jakieś paliwo. O, i to nawet szczęśliwiec, bo trafił na rocket, na solid fuel. Czyli najlepsze z paliw, jakie tutaj są. Dwa. Dwa wystarczą. To jest tak, że ty tutaj jedziesz najpierw na centrum Speed Module 1, inventory full. To może być trochę głupie, bo one się stakują po 50 sztuk, a tutaj jest 40 slotów. Także tego jest troszkę sporo. Czego wy tu krzyczycie? Czego wy tutaj nie macie? A ja to jeszcze dwa insertery mam postawić. Bardzo proszę. Okej, także te speed moduły tutaj jako tako działają. Słodka ironia, przyspieszę produkcję speed modułów speed modułami. Bo czemu by nie? Czemu by nie? Patrzcie, jak się zwiększyła produkcja od razu. Nawet mogę zobaczyć. W ciągu minuty, patrzcie. Patrzcie, jak to rośnie. To była taka normalna, standardowa produkcja. A teraz jak się przyspieszyło? 100%. Drugie tyle produkuję, co produkowałem. No ale dobra, może koniec ekscytacji. Tak, tutaj, ale tobie dodam jeszcze to jakiś warunek, bo wątpię, żebyś tutaj czekał na cały ten stację, ale a jeszcze tobie zmienię kolor przy okazji. Moduły to są takie niebieskawe. Ale to jest taki, to nie jest taki super niebieski, to jest taki lekki niebieski. Może gdzieś taki, chociaż to nie jest ten kolor jeszcze. Nie jest jeszcze ten kolor. To też nie jest ten kolor. Wiecie co, mniejsza z tym, niech będzie taki. Na kolorach się nie znam, niech zostanie tak jak jest. A w międzyczasie ja tu muszę jeszcze zrobić jedną stację właśnie na te speed moduły. To jeszcze jedna stacja na speed moduły będzie wskazana. No i tutaj jeszcze muszę dorobić tutaj tą stację paliw. Stację paliw, no i tutaj dołączyć ten tutaj oddział, tutaj jeszcze stworzyć fabrykę Control Unit. No i tutaj puścić po prostu rozgałęzienie, jeśli chodzi o niebieskie płytki, fabrykę Control Unitów. No i to wszystko dostarczyć tutaj do Rocket Silo. Także wydaje mi się, że widzimy się na miejscu. Samochód mam tutaj. Widzimy się na miejscu, bo to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby pokazywać, jak ja tam jadę, przynajmniej też, że chociaż może jeszcze będę. Bo po pierwsze, przy okazji zobaczycie, jak tutaj można sobie poradzić z problemem głupich pociągów. O, widzę, że problem głupich pociągów jest już na niżej, dużo, dużo niżej. Czemu te głupie... Oj. Tutaj te głupie pociągi się zablokowały.
A, no raczej, że się zablokowały, bo teraz ty sobie tutaj nie chcesz podjechać bliżej. Czemu ty tutaj nie chcesz bliżej podjechać, mój drogi? Masz zablokowane, ty masz zablokowane, ale to chyba nie tak powinno działać, co? No właśnie. Ty powinieneś podjechać tutaj. No właśnie, coś takiego. Wniosek jest jeden, wniosek jest prosty. Tutaj musi być chain signal gdzieś. Nawet chyba tutaj. Bo ten chain signal tutaj zablokuje wjazd. Jak to będzie czerwony, to to też będzie czerwony, a to oznacza, że tutaj nie będzie wjazdu. No i od razu lepiej, moi drodzy, od razu lepiej. Ruch poszedł do przodu. Głupie pociągi. A tak de facto to nie pociągi są głupie, tylko ja, że tutaj taki system stworzyłem beznadziejny. O, brawo ja. Na sam koniec serii jeszcze postaram się zabić w jakiś normalny, cywilizowany sposób, aby pokazać wszelkie statystyki. Myślę, że to też może być poniekąd ciekawe. Tu sobie... O, tutaj się ruch udrożnił, o dziwo. Dziwne. Oj, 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 samo sobie poradziło. Jak się jeździ obok torów, to warto sobie oddalić widok, bo się widzi te pociągi, cholerne żelazne konie, które całkiem, całkiem, całkiem właśnie dobrze potrafią uderzyć. Ale to, co chciałem jeszcze pogadać troszeczkę, to jest na temat następnej serii, bo wydaje mi się, że jak ta seria się skończy, to warto byłoby zacząć coś nowego. Coś ciekawszego. Wydaje mi się, że byłaby to kampania. Bo kampania jest naprawdę przyjemną rzeczą. Ja to dalej, to muszę mieć. Muszę mieć jeszcze miejsce, żeby zawinąć. Myślę, żeby nagrać kampanię z gry Factorio, bo kampania troszeczkę fabuły wprowadza, troszeczkę wyjaśnia zasady działania, że tak powiem, tej gry. Dlaczego jest tak, a nie inaczej. Wyjaśnia, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy tutaj na tym świecie. Satelita jest stworzony. Patrzcie, satelita już jest stworzony. Satelita się produkuje w 3 sekundy, także to nie jest jakiś tam szybki wyczyn. Szybkim wyczynem jest utrzymać ciągłą produkcję, ale to jest raczej nierealne, przynajmniej dla mnie. Także co do następnej serii, to wydaje mi się, że będzie właśnie to kampania. Kampania niezła. Grałem sobie troszeczkę jakiś czas temu, dawno temu sobie grałem w kampanię. Nie jest ta kampania zła, ale problemem może być to, że tam rozbudowali, dodali w kilku patchach następnych troszeczkę więcej tej kampanii. Ja tej dodatkowej kampanii nie grałem.
Ja tej dodatkowej kampanii nie grałem, także może to być wielka zagadka dla mnie. I nie ukrywam, że może być. Także będzie gałgaństwo, będzie powtarzanie, całkiem możliwe, że będzie powtarzanie. Gałgaństwa i to całkiem sporo. Także będzie na co patrzeć. A póki co tutaj mi przeszkadzają te klocki tutaj. Tak, nie ten, tylko tu. Dokładnie te 4 tutaj, 8 właściwie klocków. 8 z tego względu, że ja tutaj muszę jeszcze porobić tunele. Ok. I to jest tak, tu będą speed moduły. Tu będzie wypuszczone, to jest wypuszczona linia z niebieskimi płytkami, także warto może by było to przedłużyć. Tutaj zrobić most. Nie most, tylko tunel. Moje upośledzenie dalej trwa, seria się kończy, a z upośledzenia mojego się nie wyleczyłem. Niestety. I całkiem możliwe, że już się nie wyleczę, bo to jest taki babok językowy, ja już naprawdę nie wiem, co robić, żeby sobie poradzić z tym. Ale patrzcie, ile mamy tego Rocket Fuel. A, Rocket Fuel się skończy, jak zacznę produkować tutaj. Jak zacznę produkować no, rakietę. Rakieta. Co do pociągu. Pociąg mogę już puścić. Tu jest manual mode i to jest właśnie ten pociąg. Centrum Speed Module 1 out. Dodam tobie jeszcze warunek time pass. Niech będzie, że będziesz minutę tutaj czekać. W ciągu minuty. O, właśnie. Produkcja w ciągu minuty wygląda na poziomie 30 sztuk. Czyli 30 sztuk ty mi przywieziesz, więc może minuta to jest... Minuta to może być mało. To jest 30 sztuk na minutę, plus jeszcze czas, zanim tutaj przyjdziesz, rozładujesz i wrócisz. No, a chociaż może i będzie. Troszeczkę przywieziesz tego. I to jest Houston. Speed module in. Inventory empty. Jedziesz, kolego. Zrzucisz, co masz zrzucić, a tutaj przy okazji by już pasowało postawić fabrykę. Fabrykę Rock Central Processing, co? Jak to się nazywa? Rocket Control Unit. Wymaga dwóch rzeczy, także to nie jest skomplikowana rzecz. Absolutnie nie. I całkiem możliwe, że ja sobie po prostu wezmę i zblueprintuję tutaj to ustawienie. Bo w sumie czemu by nie?
To jest coś takiego, bez tego światełka, bez tego słupa. Na razie to ja sobie po prostu tylko i wyłącznie tak to zblueprintuję, to sobie usunę. Potem to zmodernizuję leciutko. A tu też może być już od razu. Ja to sobie leciutko zmodernizuję, to znaczy tu nie będą akumulatory, tylko tu będzie Sender Rocket Control Unit. Postawię tutaj jakiś tutaj właśnie podstację po całości, tak żeby to wyglądało. Ok, wydaje mi się, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten blueprint. Teraz ten wyczyścić, tutaj do tego wsadzić na nowo, może bez tej podstacji na razie. 2, 4, 6, 8, 10. Myślę, że to będzie w zupełności wystarczające, tym bardziej, że ty się produkujesz no, raz na 3 sekundy, pod warunkiem, że będzie dostawa materiałów. Absolutnie wystarczająca, wydaje mi się, produkcja. Z tej strony sobie, o, czy tu będzie atak? Nie będzie ataku. Czasami lubię się przyglądać tutaj, o, na sam koniec jeszcze się tutaj przejdziemy. Na sam koniec się tutaj przejdziemy, ale żeby nie przedłużać. Wydaje mi się, że ten odcinek będzie nieco dłuższy, bo też prawdę mówiąc nie ma sensu robić następnego odcinka, tym bardziej, że ja tutaj już kończę. Następny odcinek by trwał 5 minut, a to chyba nie o to chodzi. Już sobie mogę puścić w ten sposób. Pyk, tutaj będzie balancer, znaczy właściwie splitter, który przetasuje tutaj tą linię. Jak tam widzę, że zapas tutaj tych niebieskich płytek mam całkiem spory. I to jest tak, wy tutaj już możecie dostawać te, to teraz by pasowały jeszcze speed moduły te nieszczęsne, które już mam tutaj. Więc tak, tutaj lecisz sobie do góry. Raz, dwa, trzy. W ten sposób. A ty jesteś tak, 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 tutaj. Sobie postawić tutaj to. Sobie dostarczyć. Tutaj będzie jedno do dostarczenia, tu będzie następne. Tutaj będzie tunel. Zobaczcie, troszeczkę się uzbierało tego. Może to nie jest jakoś dużo, ale zawsze coś. Teraz jeszcze podstację. Pasowało tutaj postawić. Niech będzie coś takiego. No i co? Zaczynamy produkcję.
Zaczynamy produkcję, jak to się nazywa? Rocket Control Unit. Także mamy wszystko, co potrzebne. O, nie mamy wszystkiego. O nie, jak niedobrze, o nie, jak niedobrze. Muszę się teraz wrócić. Gdzie mam samochód? Także tu będzie króciutkie cięcie, bo ja muszę jechać po pasy. Naprawdę. Powracam po króciutkiej przerwie. Przynajmniej dla was, dla mnie. Zresztą pokażę, co tam. Całkiem możliwe, że już wkleiłem ten moment. Jak w beznadziejny sposób zginąłem. Teraz patrzcie na to. Fabryka już zaczyna tutaj się tworzyć. Zaczynają procenty lecieć. Każde tutaj dostarczenie tych 10 sztuk, 10 sztuk każdego tutaj z rodzaju, to jest 1% tutaj dla naszej, po prostu dla naszego Rocket Part. Swoją drogą ja to mogę tutaj wsadzić przecież i to wszystko przerobić już. Nie potrzebuję ekwipunku. Także tak jak mówię, 10 tutaj sztuk to jest 1%, czyli trzeba tutaj 100%, czyli trzeba 1000 sztuk każdego z rodzaju, aby tą satelitę moją wyprodukować. Ale z tego, co ja tutaj widzę, to całkiem wolno leci, dlatego pozwolę sobie akurat te moduły tutaj przyspieszyć. Jak tam prąd, tak w ogóle. O, prąd się trzyma. Wszystko się trzyma, także będzie dobrze. W sumie te moduły tutaj, co mam, te niebieskie, mogę wrzucić. Modułów, z tego co widzę, to nie mam żadnych, żeby tutaj się dorzucić. To jest lekko przyspieszone. I co, zostaje nam tylko poczekać, aż tu będzie 100%, także widzimy się za chwilę. Słuchajcie, moi drodzy, moi mili, właśnie w tej chwili skończymy serię Factorio z serii 3 razy nie, bo do satelity potrzeba właśnie ostatni kawałek. Satelita jest skończona, że nie tyle satelita, co rakieta. Rakieta jest gotowa, satelita została załadowana. No i co, odpalamy, nie? Pasowałoby. Swoją drogą, tutaj można wysłać satelitę, ale można wysłać też dużo innych rzeczy. I jest pewien achievement związany z tym, co tutaj można znaleźć, ale tego nie chcę zdradzać. W każdym razie, strzelamy, moi drodzy.
Satelita została wystrzelona. Skończyliśmy grę. O, to była długa gra. To była długa gra, naprawdę długa gra. O, jak ja się przeciągnąłem fajnie do fotelu. O! Wszystkie 4 achievementy skończone. Moi drodzy, udało nam się. Zobaczmy, jak to wygląda. 70 godzin. W sumie grałem 70,5 godziny. No całkiem sporo, wydaje mi się. Dużych bajterów pokonałem 18 tysięcy, drzew 14 tysięcy pokonałem, innych drzew też 14 tysięcy. Że z tego co widzę, to drzewa były moim największym wrogiem tutaj. Pierwsze, znaczy drugie i trzecie miejsce drzewa. Małe bajtery, red tree jakieś tutaj jest jeszcze, big wormy, znowu tree, destroyerów zniszczyłem 238. Big wormów, lamp 33. Pipe to ground 56 podziemnych pipe'ów, 4 zwykłe pipy. 4 samochody zniszczyłem, wjeżdżając pod pociąg. No i co? Achievementy 3 wykonane. Da się pokonać mapę i to całkiem na luzie. Bez solar paneli, bez laserowych wieżyczek, bez request i Active Provider chestów. Gra została zakończona. Zapiszemy sobie tutaj jeszcze jako 3 razy nie, wersja 41 i to jest end. Finish. No i co, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za uwagę, za bycie, za wszelkie komentarze, łapki w górę. To była bardzo fajna gra, bardzo przyjemna. Pierwsza moja taka seria, że tak powiem, na tym kanale. Mam nadzieję, że pierwsza i nie ostatnia z gry Factorio. Na razie z Factorio myślę, że sobie zrobię parę dni przerwy, bo no jakby nie patrzeć, troszeczkę długo tutaj potrwa i w sumie robić jedno i to samo przez dłuższy czas, biegać w tom i z powrotem, troszkę męczy człowieka. Dlatego widzimy się za kilka dni. Dzisiaj jest środa, 8 marca. Dzień kobiet zresztą, jeżeli kobiety to oglądają, to wszystkiego najlepszego. I to się odcinek będzie o godzinie 18, czyli jest w okolicach 18:30. Wydaje mi się, że w sobotę, albo w niedzielę, albo może i nawet w piątek, ale tak wstępnie w sobotę o godzinie 18 zaczniemy sobie kampanię. First Steps właściwie nie będzie potrzebne, ale New Hope, Transport Bell Madness, Zobaczymy, co to jest. Ja muszę popatrzeć. Tych dwóch nie znam absolutnie. Tutaj sobie pograłem, ale nie przeszedłem całej kampanii. Tylko pierwsze kilka rund. Także kampania New Hope zaczniemy w sobotę wstępnie o godzinie 18. Także bardzo Wam dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w następnym materiale. Na razie i cześć.